Dzień dobry. Jeszcze raz dzień dobry. Króciutka sesja regeneracyjna. Gdybyście chcieli w miarę szybko się zregenerować, to proponuję pierwsze Vajrasana, czyli stopy razem, kolana razem i Parvatasana. Tutaj pchamy łopatki w przód i miękko rozciągamy boki ciała, dociskamy golenie. Cały ten układ Vajrasana pomoże nam trochę rozciągnąć nogi, otworzyć klatkę piersiową, wydłużyć się i przygotować do kolejnej asany, którą będzie Supta Virasana. Tutaj mamy sobie koce. Jeden na drugim. Dodatkowy koc pod głowę. Gdybyście nie mieli koców, to oczywiście zamiast koców można użyć dodatkowych pomocy, czy to będą książki, pufy, poduszki, zrolowana kołdra. To nie ma znaczenia. Ważne, żeby trochę podnieść. Kładziemy się w Supta Virasana. Kolana razem, stopy szeroko. Na początek ręce wzdłuż ciała, a później przenosimy ręce za głowę. Jeżeli ktoś z Was wie, że jest mu trudno robić Supta Virasana, to po pierwsze może siąść wyżej, przy czym wtedy dobrze jest sobie wziąć dodatkowe pomoce pod plecy i pod głowę. Czyli wtedy siadamy na kocu, a dodatkowe pomoce unoszą nam klatkę piersiową. Hmm. To jest jakby jedna z rzeczy. Drugi wariant, jeżeli to dalej jest trudne, to można po prostu robić z jedną nogą, czy jedna noga jest w virasanie, druga noga zgięta. Wtedy jest mniejsze napięcie i w lędźwiach, i w udzie. Łatwiej jest wytrzymać w tym układzie. Kiedy już chwilę porozciągamy się w Supta Virasanie, to kolejną rzeczą, którą można zrobić, jest Setu Bandha. I tutaj wykorzystamy tą konstrukcję z koców. Weźmiemy sobie pasek i zrobimy pętlę z paska, mniej więcej na szerokość bioder. I robimy Setu Bandę, czyli wkładamy sobie kostkę pod miednicę I opieramy pięty na kocach. Gdyby ktoś chciał mocniej otworzyć pachwiny, pachę, może oczywiście dać nogi na podłogę, ale trzeba pamiętać, że wtedy to wygięcie jest mocniejsze, nie będzie tak regeneracyjne. Zaplatam palce rąk, opuszczam uda, otwieram klatkę piersiową, wsysam łopatki, robię kilka pełniejszych, głębszych oddechów. W ten sposób można zostać około trzy do sześciu minut, odpocząć. Później z tego wariantu można przejść do Viparita Karani. Kostkę dajemy tutaj w poprzek, troszeczkę wyżej, ale dalej miednica jest oparta na kostce. Zginam nogi i podnoszę nogi do góry, one dalej są oparte na pasku, palce rąk zaplecione i wyciągam nogi, otwieram klatkę piersiową swobodnie, miarowo oddycham. I tutaj też można zostać chwilę. Gdyby ktoś z Was czuł, że to jest zbyt intensywne e, lub trudno mu trzymać nogi, to można to zrobić bokiem do ściany, znaczy plecami do ściany. Wtedy opieram sobie miednicę, tutaj piętę opieram na ścianie i otwieram klatkę piersiową w ten sposób się regenerując. Mhm. Później, kiedy już wyjdziemy, dobrze jest zakończyć siadem skrzyżnym z głową opartą. Czyli siadam troszeczkę wyżej i opieram głowę albo na kostce, albo na krześle. Wysokość pomocy nie ma znaczenia, jeśli chodzi o samą jakość pozycji, ma natomiast znaczenie dla tego, czy się rozluźnicie. Jeżeli jest Wam trudno przy zejściu niżej, to oczywiście używamy pomocy e, troszeczkę wyższych, tak by móc rzeczywiście się rozluźnić i puścić napięcie z głowy, z ciała. Po tym wszystkim można zrobić śavasanę i odpocząć. Długość czasów, które dobieracie, zależy od Was. Im dłuższe są czasy, tym e, asana głębiej nas penetruje, tym głębsze są jej efekty, trwalsze i dłużej będą się utrzymywały w ciele. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję do zobaczenia, być może na wirtualnej sadhanie, na którą Was serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo. Cześć.